Książka, którą najlepiej pamiętasz? No to pierwsze te książki górskie, które czytałem, Bonattiego, Moje góry, ale również o Tomku Tarkowskim, czyli książki przygodowe na początek. Kiedy w życiu się najbardziej bałeś? No jednak bałem się najbardziej podczas mojego niekontrolowanego lotu na Pumori, gdzie spadałem właściwie nie mając żadnej kontroli, 400-metrowym kuluarem śnieżno-skalnym. No i tam właściwie już byłem przekonany, że śmierć w oczach. Po prostu cudem wyszedłem z tego. Ale wtedy się faktycznie krótko, ale intensywnie bałem. Czego najbardziej nie lubisz w innych ludziach? No jak chyba większość ludzi, nie lubię fałszu. No nie lubię takiego zakłamania. Lubię, że ktoś mówi mi nawet prawdę, ale jest szczery. Pies czy kot? <laughs> Pies zdecydowanie. Jako przyjaciel wielokrotnie miałem psy. Natomiast koty no też lubię, ale zdecydowanie pies. Teraz o GPS czy papierowa mapa. GPS ułatwia życie. No nie do końca się na tym dobrze znam, ale wciąż wtedy, kiedy jeszcze mogę, to jednak papierowa mapa. Wolisz seriale czy filmy? No mimo wszystko wolę filmy, bo akcja się zaczyna i kończy. Czy we wspinaniu zmieniło się na gorsze, co na gorsze, a co na lepsze? No lepsze to uważam, że no są te ułatwienia, różne prognozy pogody, sprzęt, wytrenowanie. Natomiast, no cóż, na gorsze może się zmieniło komercja, że wyścig za rekordem, za szybkością. No i to jest to, co doceniam bardzo. Natomiast wychowywałem się w innych czasach i raczej mnie ciągnęła w góry i wciąż mnie ciągnie raczej przygoda. Rekord to przy okazji, ale nie jest to ważne. Największe niespełnione marzenie. Myślę, że jeszcze wciąż nie spełniłem wejścia na Cerro Torre. Wciąż chyba mam jeszcze szansę, ale wciąż jest to niespełnione. Pierwsze zarobione pieniądze. Będąc jeszcze młodym, udzielałem korepetycji i wtedy mnie to cieszyło, że własne zarobione pieniądze, mogłem z nimi robić, co chciałem.
Czy jesteś zorganizowany, czy chaotyczny? No, wszyscy mówią, że raczej jestem zorganizowany. W końcu z wykształcenia jestem inżynierem i myślę, że również to potwierdzę. Jestem zorganizowany. Kiedy ostatni raz wysłałeś list albo pocztówkę? Ostatni raz, no nie wiem, czy nie było to z 5 lat temu, wysłałem z Nepalu, ale to głównie z gór wysyłałem coś. Który dzień swojego życia chciałbyś przeżyć ponownie? No chyba to wciąż się wiąże z rodziną. Wiem, że największym przeżyciem dla mnie to było wtedy, kiedy byłem bezpośrednio, a nawet odbierałem ją tak fizycznie przy porodzie mojej córki. I wtedy się bardzo wzruszyłem. Czy możesz zaprosić na kolację 3 osoby z przeszłości? Kto to będzie? Kogo bym tu mógł zaprosić? No jakieś moje chyba dawne znajome, ale też bardzo chętnie spotykam się w ciągu z tymi ludźmi, z którymi dużo przeżyłem w górach. Na przykład do nich należy Janusz Majer. To tak, z nim zawsze chętnie i w każdej chwili. Jaką super moc chciałbyś mieć? No tutaj sądzę, że to jest takie wymarzone coś, supermoc, no, choćby przemieszczania się w przestrzeni. Mogło to być z kontynentu na kontynent, w jakieś tam wymarzone miejsca, żeby to było szybko. Czy pieniądze dają szczęście? Że tutaj pośrednio dają to szczęście, kiedy możemy zrealizować jakieś swoje marzenia, natomiast bez przesady, po prostu nadmierną ilość pieniędzy, którą bym miał, raczej bym się <laughs> dzielił z ludźmi, a nie żeby wydawał na własne przyjemności. Co uważasz za zbyt ryzykowne? No, kiedyś nie myślałem o tym, że to, co robię, jest ryzykowne. Nie zastanawiałem się zbytnio nad tym. Natomiast ostatnio, cóż, za zbyt ryzykowne uważałbym może wspinaczkę chyba w nieznanym terenie, bez zabezpieczenia. Piątkowa noc, szalona impreza, czy film i wino.
Szalona impreza <laughs> raczej nie. Raczej byłem od tego zawsze daleko. Natomiast film, wino na spokojnie, w dobrym towarzystwie, to raczej tak. To raczej to film, wino, chętnie. Najdłuższa podróż w życiu. Dojście na przykład do bazy pod K2 od strony chińskiej, no zabrało nam pełne 2 tygodnie. Pobyt no, ponad 2 miesiące, powrót, czyli 3 miesiące. Zdarzało mi się na przykład do Termezu pociągiem jechać przez były Związek Radziecki i ten przez 4 dni, 4 noce w pociągu. No i uważałem wtedy, że to była długa podróż, ale wspominałem to, nie powiem przyjemnie. Po prostu byłem młody, wszystko mieliśmy, można się było napić, zjeść, wyjść na dach, <laughs> przewietrzyć się. No i to mnie bawiło. O, pytanie, <laughs> co ci się śni? Czasami miałem w pewnym momencie, i to było coś dla mnie niesamowitego, bo to się powtarzało mi w przeciągu chyba kilku miesięcy, co jakiś czas miałem sen, że się wspinam w terenie nieubezpieczonym, że się wspinam bez asekuracji, bez zabezpieczenia, w terenie, który z biegiem tej wysokości zaczynał się przewieszać. Dochodziłem do momentu, gdzie to już się przewiesiło, przewieszał się ten teren. Wiedziałem, że już nie dam rady przejść i spojrzałem w dół i miałem wrażenie, że nie zdążę, że nie mam szans się wycofać teraz z powrotem tą samą drogą. No i wtedy na szczęście się budziłem. Nie wiem, skąd się brał taki u mnie sen, ale to się powtarzało dosyć dużo i właściwie z tą samą intensywnością to samo i w tym samym czasie się <laughs> budziłem jak ten. Natomiast nie ukrywam, że parę razy miałem sny bardzo przyjemne i to mogę tutaj z całym zdecydowaniem powiedzieć, że działo się to wtedy, kiedy wracałem po pobycie na dużych wysokościach, na przykład po szczytach ośmiotysięcznych, albo że przebywałem w bazie, na przykład pod południową ścianę Lhotse, gdzie przebywaliśmy przez ponad 2 miesiące, gdzie się wspinaliśmy i później w ciągu jednego dnia schodziliśmy z dużej wysokości, nawet z ponad 7000, schodziliśmy na 4000. Spałem gdzieś w jakiejś lodży, już wtedy oczywiście po jakimś tam piwku, po czymś i wtedy no, niesamowite rzeczy, takie bardzo przyjemnościowe miałem. Sen kolorowy, nie tylko kolorowy, ale coś tak jak na filmie, w jakimś na dworze faraonów, gdzie właśnie kobiety na pół roznegliżowane roznosiły nam jakieś owoce, napoje. No i to były sny bardzo przyjemne i muszę się pochwalić, że nie był to jedyny sen, bo bardzo często właśnie po zejściu z tych dużych wysokości Te sny właśnie kolorowe, właśnie takie bardzo przyjemne i nie wiem, jak to wytłumaczyć, czy to była nagroda z tym, że tyle tam spędziliśmy w takich trudnych warunkach, nie zawsze śpiąc dobrze, a tutaj nagle to dotlenienie i może to już teraz spełnienie tego, o czym marzyliśmy całkowicie wysoko, nagle to się spełniało przynajmniej w snach, więc no były te różnorodne sny w zależności od wieku, w którym się te sny mi właśnie tak objawiały. Największy fuks w życiu. Na Annapurnie, gdzie chodziliśmy południową ścianą i to była moja oczywiście wymarzona góra. Oczywiście droga, no niesamowita też, droga Boyingtona, o której żeśmy marzyli. No i wchodziłem, akurat tak się zdarzyło, że wchodziłem samotnie, dochodząc do szczytu. No i uważałem, że to było fuks, bo była no piękna pogoda, ładna widoczność, spełnione marzenie, no realizacja tego marzenia, więc uważam, że to był taki fuks. Najcięższy plecak w życiu. Było to po K2, rok 96, gdzie właściwie byliśmy ostatnim zespołem z Piotrem Pustelnikiem, gdzie wchodziliśmy, no i później likwidowaliśmy te obozy i wiem, że również ten najniższy obóz, bo już nikogo nie było, nie było tragarzy, znosiliśmy. Wtedy niosłem bardzo, bardzo ciężki plecak. No i tutaj taka fajna rzecz, że okazało się, nie spodziewaliśmy się z tego, że wyszedł Krzysiu Wielicki i mówi, daj Rysiek, ja ci poniosę ten plecak. Mówię, no nie Krzysiu, no w końcu liderem jesteś, no nie wypada. Ale daj, wyrwał mi to i bardzo się ucieszyłem, bo mówię, to dobrze, tylko na chwilę. A, no widzę tutaj, co poradziłbyś młodemu sobie? No cóż mógłbym sobie poradzić młodemu? Myślę, że realizuj swoje marzenia, bo mi się to wtedy udało. Chyba tak, właśnie, bo tutaj są.